Cześć, tu Dorota. Dzisiaj mnie tak naszło, żeby znowu coś Wam nagrać. Ja to żyjemy w świecie dualizmów. Coś jest pozytywne, więc jak jest pozytywne, to musi być też negatywne. Nie? Tak sobie myślę. A gdyby to zastąpić słowem coś, co mi służy, bądź coś, co mi nie służy. Wybieram to, co mi służy, niż to, co mi nie służy. Czy to jest pozytywne, czy negatywne, to zależy od osoby. Dla jednego jest tak, dla drugiego tak i to jest okej. I jeszcze takie słowo jak powinnam. Powinnam schudnąć, powinnam się lepiej odżywiać, powinnam więcej pracować, powinnam więcej zarabiać, ciągle powinnam. I tak, co się kryje za tym słowem? Powinnam. Ja to tak odbieram jako samobiczowanie się. Powinnam coś zrobić, czyli jestem niewystarczająca. I to jest wychodzenie z tego znowu, co mi nie służy. A gdyby to zamienić na właśnie wybieram, zamiast mówić do siebie powinnam to, powinnam tamto, powiedzieć do siebie wybieram. Wybieram dziś trochę więcej popracować. Wybieram dziś spędzić dzień z lekkością i radością. Wybieram dziś spotykać się z ludźmi, których towarzystwo mi służy. Wybieram dziś romantyczny wieczór z mężem. To są moje wybory. I tak samo jak mamy różne stany, jesteśmy smutni, albo weseli, albo jacyś tacy różni, to jest nasz wybór. To jest nasz wybór, jak chcemy się czuć. Najczęściej jak jesteśmy w niższym nastroju, no wiadomo, różne rzeczy się przydarzają nam w życiu, różne mamy problemy, czasami nie rozumiemy samych siebie i liczymy na to, że ktoś nas zrozumie i ktoś za nas rozwiąże problemy i dzięki komuś będziemy się lepiej czuć. No to tak nie działa. Bowiem żaden czynnik zewnętrzny nie może wpływać na nas. Czyli ja wybieram się dzisiaj dobrze czuć, bo to jest mój wybór i nie obarczam nikogo i nie oczekuję od nikogo, że ktoś sprawi, że ja się będę dzisiaj lepiej czuć i to jest czyjeś zadanie, nie moje. I tak, ja wybieram to, gdyż ja sobie kreuję swój własny świat i to ja decyduję, jak ja chcę się czuć. I to ja decyduję, czy robię w życiu to, co mi służy, czy co mi nie służy. I dzięki temu, że źródło, Stwórca, jakkolwiek dał nam wolną wolę, możemy dzięki temu wybierać, jak chcemy żyć, jak chcemy, żeby nam w tym naszym życiu było. I to jest dobre. Każdy też jest na takim etapie życia, na jakim gotowy jest być i to też jest dobre. I nie można myśleć o sobie, tak sobie myślę, że nie warto wybierać takiego poczucia, że coś jest pozytywne albo negatywne, bo to od razu negujemy albo to ok, przyjmuję, tego nie przyjmuję. I czasami te takie sprzeczności powodują, że w nas jest dużo sprzeczności. Dlatego ja wybieram dzisiaj, że w moim życiu będzie to, co będzie mi sprzyjało i co będzie mi służyło. I również tego Wam życzę. Miłego dnia. Cześć.